Dobra, cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Um, tylko ja muszę to zwiększyć trochę. Um, dobra. A więc dzisiaj, słuchajcie, mamy nawet spoko odcinek, bo w sensie spoko odcinek. Chodzi o to, że mamy naszego chyba Krzysztofa, a Krzysztofa, który pilnuje znaka. Czy on ma... A, dobra, nieważne. Ehm, oczywiście tutaj jest znak stop przy nim, ale za to tutaj jest takie coś. I chodzi o to, że jakby my jesteśmy tu, a my mamy jechać za wszelką cenę na przykład tym maluchem, że jedziemy, jedziemy. Eee, tutaj mamy tą barykadę. Jedziemy, ale jak jest ta barykada, to po prostu hamujemy. I która to najlepiej ten, e, najlepiej wyhamuje, to wygrywa. Widzę, że maluch ładnie sobie poradził, wyhamował. No dobra, nieważne. My już możemy zacząć ten odcinek i oczywiście zanim przejdziemy, to też pamiętajcie zostawić suba i lajka, bo to jest najważniejsza rzecz dla mnie, bo też dobiliście ich osiemdziesiąt dwa. I też komentarze, pamiętajcie, piszcie, co, bym, co byście chcieli, żebym ja nagrywał, czy jakieś gierki, czy coś, czy co, jakie gierki, czy jakieś mody mam pobierać, nie wiem, albo po prostu, co mam robić, czy nagrywać. A wy piszcie w komentarzach, a my już zaczynamy malucha. Dobra. Jaki on jest głośny. O kurde, coś się zepsuło. Mogę? Nie mogę. No nie, mogę, dobra. Hamujemy. Hamujemy. Dobra. A, maluch dotąd doszedł, to zostawiamy go tu. Widzę, że jego koledzy się dobrze trzymają. Tak go. Dobra, lecimy do Matiza. Ten Matiz jest jakiś szybki. Czemu on jest taki szybki? Ja nie mogę, ale ten mod, ten Matiz to jest po prostu taki ładny dźwięk ma.
Dobra, blisko malucha. Jest git. Dobra, teraz lecimy już do... To jest już szybsza sztuka. Ja nie mogę. Jakie to jest szybkie. Dobra, chwilę, bo ja już się wywaliłem, bo to jest za szybkie. To tak gumę pali. Jakie fajne. Hamujemy. Nie, no dobra. No i praktycznie jesteśmy koło naszego Krzycha. Dobra, teraz ciśniemy. Tym. To ma takie opony, że pewnie to to się wywali od razu. Ale dobra, warto przetestować. O nie! Ej, co jest grane? To sobie lepiej poradziło od tego czerwonego. Co jest grane? Dobra, lecimy Ferrarą. Ferrari. On jest taki głośny, ale fajny dźwięk. Dobra. Fajnie wyhamowało, ładnie. Dobra. Teraz lecimy McLarenem. Co się stało? Czemu to Ferrari lata? No i McLaren niestety przegrał, więc... Sorry McLaren, ale... Czemu ja? Ale muszę cię rozwalić. Przegrałeś. Dobra. Teraz już jest git. Co się z tym stało? Dobra. Lecimy dalej. Do Bugatti. My, myślę, że wyjdzie tak samo jak z, jak z tym McLarenem, ale... Ok. Dobra. No i niestety Bugatti przegrało. Chwilę, tylko ja muszę się zemścić na Bugatti. No i się zrespiło, no i dupa. No ciekawe, czy wyhamujesz. Nie. Dobra. Leć tam. Nieważne. Dobra, poleciało. Lecimy do kolejnego auta. No ja, no dobra. Jeszcze będą oczywiście kolejne auta, tylko nie chciałem od razu wszystkich rozwalać, bo pewnie mnie wywali.
Nie, dobra. To wiadomo, żeby to nie zdążyło. Więc to niech se leci. Po prostu niech se leci na Skyride. A my teraz ciśniemy demony G T R. Ja nie mogę. Ej, jestem ciekaw, czy wyhamuje? Ja nie mogę, gość wyhamował. Co? Co jest grane? Ja. Dobra. Gość zdążył. Co jest grane? Ej, dobra. Zdziwiłem się teraz. To, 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 to wygrało. Co jest grane? Dobra. Hmm. Czy to już mam? Chyba nic. Tak do... Tak. Do pojeżdżenia. Może nagram jeszcze kolejny odcinek. Yy, zaraz. Ale my w sumie to będzie taki koniec tego dzisiejszego odcinka. Może taki, ale dobra, jeszcze. Dobra, przejedźmy się tym. Wygląda fajnie, tylko zlogowało mi B M G Drive'a. Super jest! Ja nie mogę, nie no, ja. Pff. O, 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 o! Co się tam dzieje? O, dobra, jadę. Dobra, jadę tym czymś. No ja nie mogę. Mogę? Dobra, nie, bo ja zrąbałem to. Co tak laguje? Nie no, to wiadomo, że wyhamuje. To było powolne. Ale, ok, czekajcie. Ale to będzie na dzisiaj chyba koniec tego fajnego odcinka. Oczywiście pamiętajcie o zostawieniu suba i lajka i komentarz pod tym filmem. A ja w sumie będę się z wami zaraz żegnał. Tylko oczywiście musi-, musimy jeszcze... Tylko oczywiście Krzychu musi się z wami pożegnać. To oczywiście jedziemy do Krzysia, do Krzycha znaczy.
I czekajcie, oczywiście trzeba. I Krzychu się z wami żegna, pa. No. Tymczasem ten Krzychu. Nie.